Szczerze powiedziawszy, jakby zadzwonił, o uwaga,
Mhm.
bo mi się zajebiście spieszy, a jakby zadzwonił mężczyzna, nie kobieta, to bym zrezygnował, bo bym se przeskoczył przez lasek i bym szybciej był niż pani dojechała.
A, dobra. O kurde, przepraszam.
Ale jak usłyszałem damski głos, no to nie wypada odmówić.
W sensie... Nie no. O klikam.
Jejku, ja mam takie pytanie, nie boi się pani tak po nocach jeździć?
Nie.
Nie, poważnie.
Serio?
Jejku, bo to chodzi o to, że różnych klientów się ma, rozumie pani, o co chodzi?
No wiem, wiem. Nie, no nie ma tragedii.
Ja się cieszę, że jadę z kobietą, <laughs> powiem pani szczerze, bardzo się cieszę.
Dobra, jedziemy. 4.
Jak pani ma na imię?
Ewelina.
Ewelina.
A, dziękuję.
Ja mam Nina, ale Ewelina jest ładna.
Nina też jest ładna.
Jest pani pełnoletnia.
No tak.
Głos ma pani siedemnastki.
<laughs>
A buzię to nie widzę, ale też młoda.
17. No, znaczy nie, no muszę.
A ile pani ma, wolno spytać?
Pewnie 27.
A?
Więc o 10 lat się pani pomyliła.
Nie dałaby, no po głosie i po tym nie dałaby.
<laughs>
I prawo jazdy pani ma. Dobre.
No nie, no to jest taki must have.
Ta pani jest.
To dopiero pani zaczyna teraz dniówkę, czy jak?
Tak.
Tak?
Dniówkę chyba, nockę. A my wracamy z działek tutaj.
Tu na lewo. Na lewo tutaj, tak.
No dobra.
A, tutaj jest to od razu, ja pani powiem, wszystko pokieruję.
Albo nie wiem, pani sobie nawigacji.
Bo ja byłem taryfiarzem wcześniej, to ja pani pokażę.
Ja.
No, różnicy za dużej nie ma. No dobra.
Proszę?
Nie no, mówię, że różnicy kilometrowej to nie ma, ale dobra.
A to nie chodzi o różnicę kilometrową, tylko że ja taryfiarzem byłem, to wiem, jakie to są
No, ale tak.
A, okej.
te.
Nie.